No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. I dzisiaj, no tak jak widać, dawno nie było nocnych poszukiwań, właściwie nocnych, no mamy godzinę 17, więc nie będziemy tego nazywać nocą, ale jest ciemno i trzeba się czołówką wspomagać. Zapraszam Was do oglądania. Jesteśmy na takim poletku, gdzie dużo drobnych sreberek wychodziło. Czy dzisiaj jakieś znajdę? Nie wiem, dużo czasu nie mam, ale mam nadzieję, że odcinek powstanie. A skoro powstał, to musiałem coś ciekawego jednak znaleźć. Łapa w górę, moi drodzy, subskrypcja kanału i lećmy z tym tematem. Patrzcie tutaj. <laughs> Trzeci chyba dołek dzisiaj. I no właśnie, nie byłem pewny, bo po ciemku to tak nie miałem stuprocentowej pewności, ale jest, oczywiście, że tak. Jest denarek. <laughs> Mój pierwszy fan dzisiaj. Jest denar. Zobaczcie, jaki dziwny, taki podłużny. No nie jest to, wiecie, okrągła, ładna monetka. Znaczy, ładna jest oczywiście, mnie się tam podoba. Koronę widać tutaj. O. Z drugiej strony jest orzeł. Czyli denarek wyskoczył. Na 100%. O, chyba nawet zarys skrzydeł widać. Oj, tu ma głowę. Tu, o tu. No i zarąbiście. No i tak to można kopać. <laughs> Fajnie. No już myślałem, że mam drugiego, ale nie. Czułem w palcach, że coś jednak grubszego. I no właśnie, chciałem się upewnić, czy to będzie czasem miejsce na oczko z jakiegoś pierścionka. No i chyba dobrze myślałem. Tutaj było jakieś szkiełko. Tak, tu było szkiełko, a z tej strony było przymocowane. Co dołek, to jakiś fant. Tym razem, no właśnie, co my tutaj mamy? Jest jakaś blaszka, w miarę gruba, jak na swoją wielkość. Tu jakieś takie kropeczki, jakieś takie... Tu dwie dziurki na jakieś nity. No coś do czegoś to musiało być przymocowane, nie? O. Jakaś znajdka na pewno stara. Na pewno jest to stare. Może to, nie, no fragment krzyża nie, bo skąd by te kropki takie na środku były, nie wiem. Jakieś okucie, jakiś emblemacik na coś i raczej średniowiecze takie późne, myślę. Dobra, muszę to zobaczyć z dobrym oświetleniem. No właśnie. Coś to jest. Jakiś fant tutaj jest. Trochę go jeszcze przeczyszczę. No i co? No i być może jest fajny fant. Ano taki, że fragment szpili chyba. Chociaż nie mam pewności. Ładnie spatynowana. Wygląda to na brąz. Ma swoją masę. Fajne takie nieregularne te kształty. No nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, co o tym myśleć. Natomiast według mnie może to być fragment szpili z epoki brązu. Ale już się raczej tego nie dowiemy.
Sympatyczne te poszukiwania. Druga monetka. Co my tutaj możemy mieć? Czy to będzie boraks, czy może jakieś sreberko? Bardzo dużo tutaj takich szelągów wychodziło. Gustawa Adolfa, Zygmunta, przeróżnych tego typu. Ale tutaj to niestety miedziak. I tu już będzie boratynka tylko. No nic. Grzebnąłem, zobaczcie, jak orka poszła, nie? Tutaj monetka była w korzeniach. Tutaj po pszenicy, po ściernisku, fik, do góry nogami i monetka jakaś tutaj się ukazała. Co my tu mamy? O, patrzcie, już widać. 5 feningów chyba. No jasne. <laughs> 5 fenoli. No u mnie to ogromna rzadkość. 5 fenoli trafić. Wiem, że pewnie większość, część z was, która ogląda, to poprzednie znalezisko. 1900 chyba 7, jak dobrze widzę. Tak, 1907 rok. 5 fenoli. No dla mnie super, bo znaleźć 5 fenoli to jest raz na miesiąc, nie? I w dodatku w ładnym stanie. Fajnie wyskoczyła, super. No możecie mi tylko uwierzyć na słowo, jak ciężko jest znaleźć takie mikroskopijne główienko małe w takich warunkach, czyli jest ciemno. Ja tam nie lubię cały czas z włączoną czołówką chodzić, ale jest ciemno. Ziemia jest mokra, bardzo mokra. Wszystko się lepi. To jest malutkie, kurde. Myślałem, że chociaż coś fajnego, jakaś ćwiartka denarka, ale to jakieś takie aluminiowe dziadostwo. Raczej aluminium. Macam to w ziemi, macam, macam, no i tak, no jakiś ten kształt jest, nie? I tak patrzę, no i dobra, czy jest tu krzyżyk? Czy co to jest? No musi być chyba krzyżyk. Chyba to będzie ołów, bo na pewno był kolor, to nie może być żelazo, chociaż na pierwszy rzut oka tak wygląda. Muszę to przeczyścić lepiej. Powiem wam tak, mam bardzo duże wątpliwości, bo albo jest to, miał być to krzyżyk, jest to krzyżyk, albo po prostu, no, tak się z czegoś wytworzyło. No jest to tak, jak widzicie, wklęsłe, nie? O, tutaj taka łódeczka jest widoczna. O, tu takie wypukłe. No te kształty niby są na krzyżyk, no ale wiecie, no, może to przypadkowe jest. Nie wiem, co o tym myślicie, dajcie znać, bo jeśli jest to ołów, a jest to ołów, jeśli jest to krzyżyk, no to wygląda na coś bardzo starego. Ale pewności stuprocentowej nie mam. No tu miałem całkiem sympatyczny sygnał. I bardzo płyciutko to było i... No kurde, jakbym nie u siebie kopał. <laughs> Patrzcie. 10 raź fenoli. No u mnie to, tak jak mówiłem wcześniej, ogromna rzadkość jakieś fenole wykopać. Tu oczywiście wiatrak.
Nie będziemy go bardzo pokazywać. No jest 10 fenoli. No super. Druga wojna. Dwa fenole na jednym wypadzie. Kurde. Naprawdę fajnie. Ja jestem bardzo zadowolony. No i co fajne jest w tej monecie, to to, że jest naprawdę niezłym stanie. Jak na oczywiście cynk. One wychodzą, wiecie jakie. Bardzo, bardzo zjedzone. A ta nawet taką fajną powierzchnię ma. I tutaj też się musiałem upewnić, bo nie wiedziałem, co to jest. Czułem, że grube i tak wydawało mi się, że to ma jakąś patynę. Faktycznie spatynowane, ale co to mogło być, nie wiem. Moneta to nie była raczej, bo zbyt duże by to było. No dobra, no to podsumowanko, no jakie by nie było, nie? <laughs> Nie, dużo nie nakopałem. Ostatnio ogólnie dużo nie kopię. Ale tak, dyszka, 10 Reichsfenoli, 10 fenoli Deutsche Reich. Tu jakaś ozdóbka jest ciekawa. Tu z pierścionka. No to jest fajna rzecz. Znaczy fajne by to było, jakby było całe. Być może to była szpila z brązu, a być może to zupełnie coś innego. Nie wiem co. Fajnie spatynowane. Ale tego już się nie dowiemy, no tak już bywa. Boratynka oprócz tego jedna. O. Ten być może krzyżyk. Nie wiem. No i denarek jako oczywiście fancik. Fancik dnia, fancik wypadu. No. Nie jest on najładniejszy, jaki znalazłem. Ale coś tam, coś tam widać. O, nawet teraz trochę lepiej koronę widzę, to chyba będzie Jagiełło. No, ma tutaj taką podstawkę pod koroną, nie? Widzicie tu tak? I jeszcze pod spodem idzie linia. Chyba będzie Jagiełło. No nic, moi drodzy, mam nadzieję, że i tak wam się odcinek podobał. Jeśli tak, no to łapki w górę, subskrypcja kanału i widzimy się w kolejnych odcinkach.